Zaczynamy.
Oj, bieda.
No, ale mnie przestraszyłaś.
Długo już tu jesteś? A co macie w tych kartonach?
Rekwizyty.
I lalki.
Lalki? Pokaż!
Starucha.
Dzieci.
A, więc staruszek to pewnie ich ojciec. Bajkę? Baśń.
Baśń.
Swoją żoną, macochą dzieci.
Macochą?
Mama dzieci zmarła 2 lata wcześniej.
I drwal ponownie się ożenił.
Chciał, żeby dzieci miały mamę.
A macocha?
Wstawać, darmozjady! Idziemy do lasu zbierać maliny!
Do lasu?
Zbierać maliny? Przecież nie ma już malin.
Zrobimy tacie niespodziankę!
Niespodziankę!
Przestań powtarzać za mną jak papuga!
Przecież nie ma już malin.
To pozbieramy coś innego. Grzyby! No, ruszać się, lenie, idziemy! Wleczecie się jak ślimaki! Nigdy nie znajdziemy malin! Zaraz po was wrócę. Tylko mi się stąd nie ruszać, zrozumiano?
Moje kruszynki!
Tata!
Tata! Byliśmy w lesie i tam była Baba Jaga, która chciała mnie zjeść, ale Małgosia!
Jasio, miałeś zły sen, nie do domu.
Ojciec wyrzucił macochę
I żyli długo i szczęśliwie.
Historię o Jasiu i Małgosi opowiadały Kasia, Konstancja i Edyta.